Ahoj moi drodzy, bardzo cieszę się, że mam okazję opowiedzieć Wam o książce, o której niestety zbyt wiele się nie mówi. A moim skromnym zdaniem powinno się mówić o niej bardzo głośno, powinno się omawiać, analizować, konfrontować w jakiś sposób. Wydaje mi się, że to jest jedna z tych pozycji, która spokojnie mogłaby wylądować w szkole. Jeden z esejów w niej zawartych powinien być szeroko omawiany. Wydaje mi się, że bardzo wielu młodym ludziom, szczególnie młodym kobietom, mógłby pomóc w poradzeniu sobie z wieloma emocjami i sytuacjami. Ta książka, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to O tym się nie mówi Emilie Pine. Jest to zbiór 6 esejów, w których autorka opowiada o bardzo osobistych, o bardzo własnych sprawach związanych z jej życiem, z intymnymi wydarzeniami, jakie mają miejsce w trakcie jej egzystencji. Muszę przyznać zaraz na początku, że te opowieści są bardzo odważne. Naprawdę ciężko sobie wyobrazić, że na przykład ja albo ktokolwiek miałby napisać o swoich najtrudniejszych momentach w życiu i udostępnić je światu. Do tego trzeba dużej determinacji, dużej odwagi i dużej świadomości siebie, tego, co te tematy mogą zrobić, jak mogą mieć pozytywny wpływ, no ale w pewien sposób odzierają też z własnego życia, z takiej intymności, z takiej bardzo prywatnej perspektywy. No i z tego względu samo to w sobie sprawia, że ja bardzo, bardzo podziwiam ten zbiór na wstępie, ale tak naprawdę, wiecie, sama odwaga w wypowiedzeniu pewnych rzeczy nie znaczy, że to jest jeszcze książka warta poznania. Jednak w tych 6 osobistych opowieściach mam wrażenie, że autorka w pewien sposób zawiera pewne kwestie, które dręczą w szczególności młode kobiety, o których boją się mówić, o których próbują być głośno, ale są dyskredytowane, ale też takie, które dotyczą nas wszystkich. Jest tutaj chociażby opowieść o ojcu autorki, ojcu, który nie był ojcem kryształowym zdecydowanie, który miał problemy z alkoholem, no, który ojcem roku zdecydowanie nie był, nie traktował swoich dzieci tak, jak powinien, ale znalazł się w kryzysowej sytuacji, w szpitalu, w którym nie ma personelu, potrzebuje pomocy i autorka ze swoją siostrą przyjeżdżają do niego do Grecji i robią wszystko, żeby doprowadzić go do zdrowia. Mimo posiadania w pamięci tych wydarzeń, które były niechlubne, które wiązały się z cierpieniem, wiązały się ze smutkiem, w pewien sposób autorka przezwycięża taką barierę, wrzuca to wszystko do szkatułki, decyduje się tym swoim ojcem zaopiekować. I to jest pierwsza historia, z jaką mamy do czynienia. I to pod wieloma względami jest mocna historia, chociaż nie najmocniejsza w tym zbiorze esejów, tak mi się przynajmniej wydaje. Pokazuje, że jednak rodzic to zawsze rodzic. Niby rzecz oczywista, Ale mimo wszystko, dopóki my sami nie spotkamy się w takiej sytuacji, mamy pewne własne wyobrażenie, jak to będzie wyglądało. Bo wiadomo, nasi rodzice będą coraz starsi, będą potrzebowali coraz więcej pomocy. Wcześniej to oni okazywali nam wsparcie, wypadałoby się za to odwdzięczyć, ale nie wszyscy rodzice są wspaniali i dobrzy. Niektórzy są właśnie tacy jak ojciec Emilie, mają swoje za uszami, no i wtedy jest ta kwestia przełamania jakichś własnych barier, własnych uprzedzeń i zrobienia tego, co należy, mimo że kto wie, może te osoby nawet na to nie do końca zasługiwały. Ale to jest wstępna opowieść. Mamy tu jeszcze 5 esejów i każdy z nich dotyka tkanki bardzo delikatnej, można powiedzieć. W ramach tych opowieści łatwo było przekroczyć pewne granice, a może inaczej opowiedzieć o nich w sposób, który dla wielu byłby oburzający, ale to, że Emilie mówi o sobie i o nikim innym i że uzewnętrznia się w taki, a nie inny sposób, sprawia, że one są bardzo prawdziwe, bardzo autentyczne, momentami przejmujące. Myślę, że płacz dla wielu podczas tej lektury będzie niezwykle naturalny. Mam tu chociażby opowieść o próbie zajścia w ciążę. I ta próba zajścia w ciążę brzmi jak coś bardzo doniosłego, ale co wtedy, kiedy się nie udaje i nagle między dwoma osobami, które były dla siebie niezwykle ważne i wciąż są ważne, tworzy się jakiś mur. Kiedy ta jedna kwestia zmienia życie w bardzo wielu aspektach i pojawia się pytanie, czy dążyć do tego za wszelką cenę, czy niekoniecznie. W jaki sposób ta osoba, której trudno jest zajść w ciążę, reaguje na środowisko, w którym wydaje się, wszyscy zachodzą w ciążę bez problemu. I w jaki sposób to oddziałuje na ich spojrzenie na rzeczywistość, na psychikę, na samoświadomość, na nastrój, na emocje. To jest bardzo dużo takich kwestii, o których człowiek nie myśli, szczególnie kiedy czyta to mężczyzna, kiedy czytam to na przykład ja i kiedy zasadza się to na rzeczach, o których bym nie pomyślał w tej kwestii. I one są niezwykle bolesne. Mam wrażenie, że ten esej bardzo dobrze zasadza się w naszym współczesnym konflikcie dotyczącym aborcji między innymi. I on pokazuje bardzo dobrze perspektywę obu stron i mam wrażenie, że żadnej strony nie krzywdzi, oddaje wszędzie rację i wydaje mi się, że bardzo dobrze pokazuje, że ten kompromis, który mamy obecnie w polskim prawie, jest jak najbardziej zasadny i jak najbardziej ma sens. I jeżeli przeczytacie tą relację, wydaje mi się, że możecie troszeczkę zmienić światopogląd, zmienić na to spojrzenie i chociażby z tego względu jest to bardzo cenne. Ale wydaje mi się, że też matki, które mają problem z zajściem w ciążę, wydaje mi się, że kobiety, które próbują za wszelką cenę, ale to się nie udaje, albo mają jakieś wątpliwości, albo widzą, jak to wpływa na ich związek, widzą, jak się borykają się, widzą, jak się napiętrzają pewne trudności, jak wpływają na ich życie, do czego to wszystko prowadzi. Po przeczytaniu tego eseju Emilie Pine poczują, że nie są same, poczują, że jest jakieś wsparcie, że to nie jest coś, co wydarza się tylko im i że nie są w tym samotne. Ale też wydaje mi się, mężczyźni powinni to przeczytać, żeby wiedzieć, jak zaopiekować się tą drugą osobą, jak lepiej zrozumieć jej emocje, w jaki sposób rozmawiać w takim wypadku, jak okazać to wsparcie. Z wielu względów bardzo, bardzo pozytywna, bardzo trudna opowieść, ale wydaje mi się, że jej wydźwięk, a w zasadzie to, co może zrobić dobrego, jest niezwykle niezwykle pozytywny. Mam tutaj też inne opowieści, które osadzają się chociażby na starości, na menstruacji, na tym, jak inni to postrzegają, w jaki sposób to jest omawiane w mediach, w kulturze, czy to jest rzecz wstydliwa, o której się nie mówi, czy to jest rzecz, której powinno się mówić na każdym kroku i to jest zwykła część życia, którą się nie powinniśmy aż tak przejmować. Tu jest i kwestia tabu, i kwestia nazewnictwa, kwestia tego, jak świat narzuca nam pewne wzorce, które chwilami są niezwykle bolesne i niezwykle krzywdzące, ale jakoś nie myślimy o tym na co dzień. Autorka opowiada także o swoich latach młodzieńczych, podczas których popełniła dużo błędów, podczas których doznała wielu krzywd, ale też sama nie była jakimś aniołkiem i najwspanialszym dzieckiem świata. Także jest tutaj perspektywa trochę buntownicza. Z jednej strony to rozumiemy, z drugiej widzimy, że to czasami są prawa młodości i tyle. Mamy też kwestię małżeństwa, które się rozchodzi. Właśnie Emilie jako córka opowiada o swojej perspektywie, jak to wyglądało w jej oczach, dlaczego jej rodzice się rozstali, jaki to miało wydźwięk, jaki miało wpływ na późniejsze jej życie, ale też na drogi jej rodziców, jak bardzo się rozeszły, jak się stworzył mur między osobami, które mimo wszystko były ze sobą bardzo blisko przez te kilka lat. Także jest tutaj bardzo wiele trudnych tematów, takich, o których się niestety w przestrzeni publicznej, mam wrażenie, ciągle mówi za mało. Bo i kwestia ciąży, kwestia gwałtu, kwestia aborcji, menstruacji, akceptacji własnego ciała, kwestia naszych najbliższych i ich postępowania, tego, jak się czujemy w stosunku do nich w danych sytuacjach. Tutaj jest bardzo wiele takich intymnych opowieści, dzięki którym ludzie poczują się mniej samotni albo poczują, że mogą dać sobie radę z pewnymi sytuacjami, albo będą wiedzieli, jak reagować na taki, a nie inny przebieg wydarzeń. Przede wszystkim to jest książka, która, mam wrażenie, u niektórych może wpłynąć na rozwój empatii, rozwój czułości, troszeczkę zmienić ich światopogląd, bo jednak kiedy mówimy o jakimś szerszym zjawisku, kiedy opowiadamy w takiej liczbie mnogiej, to wszystko, mam wrażenie, troszeczkę się ulatnia, troszeczkę traci na sile rażenia. Tymczasem, kiedy Emilie Pine opowiada o sobie, o swoich dążeniach do zajścia w ciążę, o tym, jak opiekowała się swoim chorym ojcem, o tym, w jaki sposób przebiegała jej miesiączka i dlaczego była dla niej w pewien sposób szokiem, dlaczego wstydziła się swojego ciała, dlaczego postępowała tak, a nie inaczej w wieku młodzieńczym, dlaczego nie rozumiała, że takie zachowanie, a nie inne było krzywdzące, a ona je bagatelizowała. Dlaczego opowiada tak, a nie inaczej o perspektywie mediów i świata, które wymuszają pewne postawy i które są niezwykle bolesne i krzywdzące. To jest taka mała, wielka pozycja, taka pozycja absolutnie obowiązkowa, którą każdy powinien przeczytać. Ja wiem, że to się odnosi głównie do perspektywy kobiecej, A wydaje mi się, że mężczyźni mogą bardzo dużo wynieść z tej książki. Trochę inaczej spojrzeć na swoje żony, na swoje matki, na swoje siostry, na swoje córki, na to, co przeżywają w danych momentach, na to, jak widzą świat, na to, jaki świat wywiera na nie wpływ, jak bardzo miesza w ich życiu. Ta książka uczy innej perspektywy, ta książka niczego nie narzuca. W tą książkę trzeba się trochę wsłuchać, najlepiej czytać ją w spokoju, powoli. Nie chodzi tu o smakowanie słów, chociaż jest to świetnie napisane, bardzo czytelnie, bardzo przystępnie, a jednocześnie z ogromną siłą i jednocześnie zrozumieniem. Ten styl eseju to nie jest taki styl, który odrzuca. On nie jest naukowy, on jest bardzo życiowy, bardzo przystępny, z ogromną dozą autentyczności i prawdy, której mam wrażenie nie da się oszukać. A może ja jestem naiwny, nie wiem. W każdym razie wydaje mi się, że Emilie Pine obnażyła się w pewien sposób, tworząc tą książkę, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze wiedziała, jakie kierują nią pobudki i ona chciała pomóc innym, pokazać, że nikt nie jest sam w tej rzeczywistości, że to nie jest tak, że wszyscy sami przeżywamy swoje dramaty, jakieś problemy związane z codziennością. Ja mówiłem o tym, że o tej książce powinno mówić się w szkole i trzymam się tego zdania, wydaje mi się, że o kwestii ciąży, o kwestii aborcji, o kwestii menstruacji są bardzo ciekawe kwestie poruszane i miło byłoby, gdyby młode umysły przekonały się, że nie są same w swojej perspektywie, że mówiły swoje wątpliwości, swoje refleksje związane z tą książką. Oczywiście w towarzystwie kompetentnego nauczyciela, który by tej książki nie bagatelizował. Tak, z jednej strony to jest lektura bardzo krzepiąca, z drugiej strony to jest lektura bardzo bolesna, ale bez wątpienia jest to pozycja bardzo ważna w dzisiejszej rzeczywistości, taka, której nie wolno ominąć, o której trzeba wspominać. O tym się nie mówi, wydawnictwo Cyranka, niewielkie wydawnictwo, warto je wspierać, bo jeżeli będzie ukazywać takie wartościowe pozycje, takie wartościowe opowieści, ukazywać w pewien sposób takie przełomowe relacje, no to jak najbardziej warto sięgać, warto czytać, bo czyta się to absolutnie znakomicie, chociaż jak mówiłem, nie jest to łatwa lektura, bo są tutaj bardzo mocne momenty, bardzo trudne, ale niezmiernie warte poznania. No dobrze, i może na tym zakończę. To jest jedna, jak już mówiłem, z pozycji obowiązkowych, która może Was wiele nauczyć, może Wam pomóc poznać inne perspektywy, no i sprawić, że inaczej spojrzycie na tą rzeczywistość, inaczej spojrzycie na swoje bliskie Wam osoby, no i że nie będziecie ferować bardzo łatwych wyroków, tylko ta bardzo osobista perspektywa coś Was jednak zmieni. No i cóż, pozostaje mi wystawić ocenę, którą jest 8+ na 10. Serdecznie Wam polecam. Nie jest to może najłatwiejsza lektura, ale czyta się ją świetnie. Jest mocna, jest trafna, jest prawdziwa, jest silna, jest niezłomna, podobnie jak jej główna bohaterka, podobnie jak autorka. Ogromne chapeau bas, ogromny szacunek za to, że zdecydowała się opowiedzieć o sobie w tak bezpośredni sposób. Także czytajcie, porzucajcie swoim bliskim, rozmawiajcie o tej pozycji, uczcie się empatii, współczucia innych perspektyw. Mam nadzieję, że to, o czym mówiłem, Wam się podobało. Jeżeli tak, to subskrypcja, czy łapka w górę mile widziana, acz nie wymuszana. Zapraszam Was na Instagrama, link do niego w opisie. Dziękuję za uwagę, widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, na razie. Cześć.